Cześć! W dzisiejszym materiale odpowiem na kilka nurtujących Was pytań dotyczących naszego najnowszego pada Mangan 400. Jak połączyć się z urządzeniem? To proste. Jeśli wybudzisz kontroler przy użyciu przycisku Home, połączy się on z ostatnio sparowanym urządzeniem. Domyślnie jest to adapter umożliwiający łączność z PC. Aby sparować Mangana 400 z innym urządzeniem, wystarczy przytrzymać przycisk Home, gdy kontroler jest wyłączony, i puścić przycisk w momencie, gdy kontroler zasygnalizuje odpowiednie ustawienie diodą LED na froncie urządzenia. Wolno mrugające zielone lub fioletowe światło to nawiązywanie połączenia z ostatnim urządzeniem. Szybko mrugające zielone światło to połączenie w trybie PC, szybko mrugające fioletowe światło to połączenie w trybie Switch. Po całej sekwencji kontroler wyłączy się. Jeśli chodzi o podświetlenie tego pada, możesz się przełączać pomiędzy trzema trybami podświetlenia. Podświetlenie z przodu oraz przycisków, samo podświetlenie z przodu bez przycisków oraz podświetlenie wyłączone. Wystarczy przez 2 sekundy przytrzymać jednocześnie przycisk turbo oraz screenshot. Wtedy nastąpi przełączenie do kolejnego trybu. Operację należy powtórzyć aż do wybrania preferowanego trybu podświetlenia. Wibracje zmienimy w bardzo prosty sposób. Wystarczy przytrzymać przycisk turbo, a następnie przesunąć lewą gałką w dół. Kiedy poczujemy wibrację, przytrzymując wciąż przycisk turbo, możemy przesunąć lewą gałkę ponownie w dół jednokrotnie, by zmniejszyć wibrację, lub dwukrotnie, aby całkowicie je wyłączyć. W celu zwiększenia wibracji należy przesunąć lewą gałkę w górę. Przełączanie trybu X-Input i D-Input jest bardzo proste. Wystarczy przytrzymać jednocześnie przycisk plusa i minusa przez 3 sekundy do czasu przełączenia się koloru diody LED na froncie. Niebieski kolor symbolizuje tryb D-Input. Powrót do trybu X-Input przeprowadza się w analogiczny sposób przez przytrzymanie odpowiednich przycisków.